Spotkałyśmy się we trzy, by stanąć przed sobą w prawdzie. Zaufałyśmy talentowi Kasi i oddałyśmy się w tu i teraz temu, co popłynęło. Symboliki na każdej sesji było mnóstwo. Cała przestrzeń leśno-przyrodnicza mówiła do nas. Zwierzętami, żywiołami, znakami. To była bardzo głęboka sesja dla każdej z nas. Wręcz proces, który potrzebował czasu, aby się domknąć. Równo minął miesiąc od tamtej sesji, a my dopiero dzisiaj jesteśmy gotowe podzielić się tym, co w nas, tym, co nas poruszyło, co się w nas otworzyło, a może coś się domknęło. I co się w nas podziało w trakcie, po i w chwili otrzymania namacalnych zdjęć. W dzisiejszym online'owym świecie jest rzadkością otrzymać zdjęcia do ręki, a my takowe dostałyśmy. Dziękuję sobie, że po raz kolejny posłuchałam szeptów duszy. Dziękuję Kasi, że przyjęła zaproszenie i przyjechała w nasze strony. Oraz dziękuję Wam, Leno i Dagmaro, że zaufałyście nam obu i dałyście się prowadzić, a przede wszystkim, że ufacie sobie coraz bardziej i stawiacie się dla siebie. Często kobiety my jesteśmy dla innych, a tutaj byłyśmy dla siebie samych. I teraz każda z nas na tyle, na ile jest gotowa, na tyle, ile się chce podzielić, powie, co dała jej ta sesja, co zobaczyła, może coś otworzyła, może coś domknęła. Więc chcemy się tym z Wami podzielić. Czy któraś z Was ma ochotę?
Nie, może pierwsza.
Proszę.
U mnie ta sesja była w takim dosyć długim procesie, ponieważ tu każda z nas miała zupełnie inny odbiór w innym czasie, inne rzeczy, no bo to normalne. I ja po pierwszym spojrzeniu na zdjęcia wręcz stwierdziłam, że nie chcę już więcej na nie patrzeć. I dopiero za jakiś niedługi czas, po długim jeszcze jakimś tam powiedzmy odpadaniu różnych rzeczy i po namowie tutaj Anetki, spojrzałam jeszcze raz na te zdjęcia z perspektywy, ale już byłam chyba jednak już po jakiejś zmianie wewnętrznej jakiejś, właśnie po tym procesie, gdzie po prostu spojrzałam te zdjęcia zupełnie już z innego miejsca. One do mnie przemówiły. Spojrzałam na nie sercem, nie umysłem, bo na początku spojrzałam na nie umysłem. I to były po prostu zwykłe zdjęcia, tak? Zobaczyłam tam starą, zmęczoną kobietę. Jak spojrzałam na nie sercem, a w otwartości, to zobaczyłam Zobaczyłam, każde zdjęcie miało swój sens. Każde zdjęcie wprowadzało mnie w taką nową przestrzeń mnie nowej. I na przykład tutaj to pierwsze zdjęcie już pokazywało, jak wchodzę do takiego już swojego świata, nowego świata, nowa ja. I każde inne, kolejne i następne po prostu przenosiło mnie w jakiś świat doznań, tak jakbym siebie poznawała na nowo, jakbym odkrywała siebie na nowo. To mnie poruszyło ogromnie. Uważam, że sesja Kasi bardzo dużo ma takie też znaczenie symboliczne, metaforyczne, dużo się tu dzieje, to gdzieś ląduje i to wszystko trwa jakiś czas i to się odkrywa po trochu. I wydaje mi się, że ona ma taki właśnie taki dar wglądu, wizji, widzenia nas właśnie prawdziwie, że my dzięki temu możemy siebie zobaczyć prawdziwie, naprawdę. Tylko dla mnie był potrzebny czas, żebym mogła na siebie spojrzeć z pułapu takiego obserwatora, z pułapu miłości, z pułapu takiej neutralności, nie poprzez właśnie tą kalkę umysłową. I to mi dało niesamowicie szeroki obraz, kim jestem teraz, do czego doszłam, kim jestem. No i to jest po prostu przepiękny, rzeczywiście holistyczny obraz, tak jak tutaj mówiłyśmy, że to jest naprawdę holistyczna sesja. Ona budzi nas na siebie nową, pokazuje nas inaczej. To na razie tyle ode mnie. Nie wiem, co tutaj jeszcze.
Może ja parę słów? Ja generalnie nie lubię zdjęć. Nigdy nie lubiłam siebie oglądać na zdjęciach. I unikałam zdjęć. Kiedy dowiedziałam się, że Kasia Miko przyjedzie i Aneta wysłałaś mi filmik, który Kasia Miko opowiada o tej sesji, jak ona je prowadzi, to poczułam tak ogromne wzruszenie. Popłynęły mi łzy i wiedziałam, że sesja u Kasi, ta sesja to będzie najlepszy prezent na moje 46. urodziny, jaki mogę się sama obdarować. I to prawda. Bardzo trudno było stanąć do sesji. Ja Kasi w ogóle nie znałam. Poznałam ją dzień wcześniej przed sesją. Wszyscy, jak już pojechałyśmy na sesję, miałam ogromny stres, bardzo się stresowałam i ciężko mi było stanąć do tej sesji. I stanęłam do niej z intencją ujrzenia siebie przez siebie.
Sama sesja już była dla mnie tak ogromnym procesem, że nawet jakby zdjęć nie było papierowych, to i tak jest mega po prostu. A zdjęcia dopełniają całości. Ja mam wrażenie, że w ogóle cały proces wcale się nie zakończył, on się dopiero rozpoczął. Ta sesja rozpoczyna pewien proces we mnie, ujrzenia siebie, zaakceptowania siebie taką, jaką jestem, we wszystkich tych aspektach, które ujrzałam na zdjęciach i przyjęcia siebie. I wspólnie, bo żeśmy wspólnie oglądały zdjęcia, Aneta odebrałaś przesyłkę, postanowiliśmy się wspólnie spotkać i zobaczyć te zdjęcia po raz pierwszy. Ja swoje zdjęcia oglądałam w ciszy. Nie padło żadne słowo. Płynęły łzy, które wyrażały wszystko. Zrozumiałam, że tak naprawdę najtrudniej jest stanąć nie przed światem w swojej prawdzie, tylko przed samym sobą. A dlatego mi tak trudno było i taki dużo opór czułam. Ale później po sesji czułam ogromną dumę z siebie, że stanęłam do niej, ustałam i otworzyłam się, by ujrzeć siebie. Tak, ten proces cały czas trwa. I czasami zaglądam do tych zdjęć i oglądam je i widzę coraz więcej. Kolejne warstwy. Rzeczy, których wcześniej nie widziałam, mimo że już parę razy je oglądałam. Co do Kasi Miko, to wiem, tak z perspektywy też czasu, to Kasia jest osobą wielu talentów i wielu darów. Jednym z tych darów jest dar. Wiem, że tylko przed nią mogłam się tak otworzyć. Wiecie, to tak jak róża rozkwitnie, kiedy ma dogodne warunki, żeby pokazać swoje centrum, to najdelikatniejsze. I tak samo człowiek. Kasia tworzy taką przestrzeń, w której człowiek może się otworzyć, pokazać tą najbardziej wrażliwą część siebie, swoje centrum. Najdelikatniejszą część, której może nigdy wcześniej nikomu, nawet sobie nie pokazywał. To jest ogromny dar. Dlatego sesja jest czymś tak pięknym. Jeśli ktoś chce tak naprawdę ujrzeć siebie, to sesja u Kasi daje tą możliwość.
To na pewno nas bardzo zaskoczyło, nie?
Coś niesamowitego.
W ogóle ten efekt, nie? To wszystko
Wszystko nas zaskoczyło. Od momentu, kiedy pojawił się pomysł, żeby tą sesję zrobić we trzy tak naprawdę, chociaż każda z nas miała każdy dzień, znaczy były trzy sesje, tak?
zaskoczyło, wszystko. Mhm. Tak, to też popłynęło.
Każda miała innego dnia. I to też było bardzo ciekawe, bo każda z nas też wybrała sobie dzień, który był no, w punkt.
Miejsce.
Miejsce, też każdy miał swoje miejsce.
Miejsce też wszystko.
No i to, że stawiłyśmy się we trzy. Bo to też jest dla nas wspólny proces, tak? Dla każdej z nas osobna, ale to też jest wspólne, bo w momencie, kiedy dostałyśmy zdjęcia do ręki, to tak jak byłyśmy bardzo rozgadane, bo my zawsze lubimy ze sobą rozmawiać, tak? Odjęło nam mowę wszystkim trzem. I zadziało się naprawdę mnóstwo rzeczy. Ja z mojej strony mogę dodać, że też po raz kolejny stawałam przed obiektywem Kasi, ale ta sesja właśnie pokazała mnie w tu i teraz, po raz kolejny, ponieważ przez ostatnich kilka lat przeszłam proces swojej osobistej zmiany. Teraz mogłam namacalnie zobaczyć, jak po tych kilku latach, jak mocno się zmieniłam zewnętrznie, wewnętrznie. Także ta sesja jest dla mnie też pewnego rodzaju prezentem, ponieważ też robiłam ją sobie na urodziny, podobnie jak Dagmara. <laughs> I tak, proces, on się teoretycznie domknął, ale on jeszcze trwa, ponieważ za każdym razem, kiedy spoglądam na zdjęcia, odpalają się po prostu, otwierają się nowe, nowe ścieżki, nowe drogi, którymi już idę. Symbolika na przykład piór związana jest u mnie z pisaniem, które odkryłam w sumie stosunkowo niedawno, aczkolwiek robiłam to już wiele lat. Ale właśnie <laughs> musiałam to namacalnie zobaczyć, że tak, pisanie jest też moim talentem, moim darem, którym po prostu dzielę się ze światem. Ja jestem zaszczycona, że dziewczyny zgodziły się to zrobić. Kolejny szalony pomysł i dziewczyny w to weszły.
Ale poczułyśmy to, wiesz, też.
Tak, ale właśnie, wiecie, to jest, inaczej jest robić coś samemu, a inaczej jest uczestniczyć w czymś większym, tak?
To był prawdziwy przepływ.
Tak.
To była...
Tak, to było takie, wiecie, zaproszenie z serca, ale bez jakichś nacisków i dziewczyny tak, wchodzimy w to.
Mhm.
Więc myślę, że dla każdej z nas to się jeszcze będzie rozpakowywało, ale dzisiaj myślę, że dzięki tej sesji każda z nas ma śmiałość wyjść do świata.
Szerzej trochę. Oczywiście to szerzej to jest, dla każdej z nas będzie to inaczej wyglądało, ale dla mnie takim clue jest to, że jeśli się raz już zobaczymy, wystarczy zobaczyć siebie raz prawdziwie, to się człowiek już nie odzobaczy. I do tego była być może ta sesja nam wszystkim potrzebna, bo myślę, że każda z nas gdzieś w jakimś tam sensie się widziała, ale tutaj te zdjęcia po prostu pokazały nas tak dosadnie, tak po prostu my już się nie odzobaczymy.
Trójwymiarowo.
To już się wydarzyło.
Tak, to też
I jeśli jesteśmy gotowe zobaczyć siebie tak naprawdę, to ta sesja jest dla każdej kobiety. Dla każdej kobiety w każdym wieku bym powiedziała. Tutaj nie ma, słuchajcie, limitu ani niskiego, ani wysokiego. Po prostu kobieta w każdym wieku może po prostu siebie zobaczyć.
ja mam wrażenie, że ta sesja też nas wprowadza na taką drogę samorealizacji, przeznaczenia, bo to się tak u mnie przynajmniej teraz mocno, mocno się wynurza, klaruje.
Mhm. Mhm.
Wy już trochę wiedziałyście więcej, ja tu jakby gdzieś tak jeszcze byłam zagubiona, a teraz nareszcie jakby tak się fajnie, takie światło widzę już po prostu, ta droga się zaczyna rozświetlać, więc tak jakby ta sesja mnie ukierunkowała też.
Mhm.
Czyli no każdy dostaje, podejrzewam, ta sesja każdemu daje to, co na dany moment jest potrzebne, no po prostu.
Mhm.
Ja dostałam coś innego, Anetka coś innego, Dagmara coś innego, ale jest to po prostu no, niebywały proces i on, tak jak rzeczywiście Kasia ujęła, jest holistyczny. To jest bardzo głęboki proces. Chociaż do końca sobie nie zdawałam z tego sprawy, ja dopiero teraz mnie porusza nawet, jak nawet o tym mówię, że tak powierzchownie odebrałam to zdjęcie <laughs> na początku, to jest niebywałe, a później co odkryły przede mną, no to naprawdę warto chociażby dlatego zrobić taką sesję, bo taką tajemnicę troszeczkę odkrywa przed nami. Tajemnicę nas samych.
Pamiętujemy siebie.
Opamiętujemy siebie, tak.
Własnymi oczami siebie bym tak nie ujrzała na pewno, jak zrobiła to Kasia.
Mhm.
Dzięki temu mogłam ujrzeć siebie z innej perspektywy i ujrzeć, wiecie, to tak jak już, jak na to powiedziałaś, jak się raz zobaczy, to się nie możemy odwrócić głowy i powiedzieć, takie nie jesteśmy, no bo żeśmy się ujrzały.
Mhm. Mhm.
A I to też jest odpowiedzialność przed samym sobą, przed samą sobą. Bo to już jest namacalny dowód, tak, taka też jestem. I nie mogę odwrócić się od siebie, już nie. Upchnąć jakiś aspekt siebie, którego na przykład nie chcę albo nie chciałam dopuszczać. To nie znaczy, że on jest jakiś zły czy dobry, tak po prostu taki jest. I Kasia uchwyca te momenty prawdy w nas. To jak opowiadała o tym, że pamiętam przed sesją, jak Kasia mówiła, że człowiek się cały czas kontroluje. Nie ma tak, że się jest taki ułamek sekundy, kiedy każdy człowiek przestaje się kontrolować. To jest moment, kiedy jest na pełnym wydechu. To jest puszcza wszystko. I ona uchwyca te momenty, tej prawdy w nas. I z tych momentów uchwyconych opowiada historię. O nas tu i teraz, w tym momencie. I to są przepiękne historie o człowieku, po prostu człowieku. Jestem z siebie dumna, że stanęłam do sesji i nie odtrąciłam siebie, bo tak naprawdę mi się wydaje, że najbardziej, czego się najbardziej, ja przynajmniej po tej sesji tak zrozumiałam, bałam to odtrącenia siebie, no bo jeśli pokazuję to swoje najbardziej wrażliwe miejsce, które nigdy nikomu nie pokazałam, to czyjego odrzucenia boję się najbardziej?
Pięknie, tak.
Własnego. Także jestem z siebie też dumna, że stanęłam i przyjmuję siebie, akceptuję się. Taką, jaką się widzę, jaką się jeszcze zobaczę. Bo to nie koniec, to dopiero początek.
No to był przecudowny czas. Piękny czas, naprawdę. Piękny.
Czy jeszcze chcecie się czymś podzielić? Jakieś zdanie podsumowujące?
Nie, myślę, że nie.
Nie. Wszystko.
Chociaż, przepraszam, <laughs> tutaj na przykład na tym zdjęciu odkryłam, że spontanicznie zaczęłam śpiewać piosenkę, znaczy piosenkę nucić.
<laughs>
Samo wyszło. I to też mam wrażenie, że jest możliwe tylko dzięki Kasi. Że możemy to zrobić pewnie razem, ale jakby ona ma w sobie taką ogromną otwartość, że to jest możliwe, że to jest możliwe, że dzieją się cuda. Po prostu.
Też kiedy nie oczekujemy niczego.